Elo, elo, zakolaczki, witam was w kolejnym odcineczku, oczywiście z najlepszej strony, czyli z CaseHuga, oczywiście z najlepszym kodem, z kodem zbiku czterdzieści cztery macie oczywiście dwadzieścia procent bonusu przy doładowaniu, darmowy dolarek powitalny oraz dwie skrzyneczki na sam start. Pamiętajcie oczywiście, że co dwadzieścia cztery godziny macie free case'y, warto z tego skorzystać, czym większy level, tym lepsze nagrody. A co więcej mogę wam powiedzieć, pamiętajcie również o konkursikach, wszystkie konkursy oczywiście na Discordzie, Discord jest w opisie, sześć tysięcy dolców do wygrania w skinach. Jeżeli wpłacicie trzy dolary, oczywiście z moim kodem, z automatu dołączy was do wszystkich konkursów i będziecie mieli szansę na zgarnięcie takich właśnie skinów. Skiny są naprawdę fajne, być może uda nam się na tym odcineczku dorzucić jakiś skin dla was. No i pamiętajcie, że jeżeli jesteście na Discordzie, to tam są konkursy dodatkowe. No i macie wszystkie inne informacje odnośnie live'ów, a na live'ach oczywiście co pięć minut rozdawane skiny. Dzisiaj potestujemy sobie troszeczkę e, skrzyneczek z nożami, e, jakieś Dream Knife'siki. Cholera jasna, to tak spowolniło, już myślałem, że tutaj Nomadzika za tysiąc trzysta zgarniamy, ale niestety się nie udało. E, jak na razie jest ok, delikatna strata, delikatny plusik, plusik, e, Empresik, czy on jest najgorszym skinem w tej skrzyneczce? Nawet nie, nawet nie, chociaż pewnie ten za dwieście szesnaście jest oczywiście w roll spinie, e, w Royal Spinie, przepraszam, bo się cały czas mi myli. I mamy coś takiego i proszę, coś ciekawego. Dalej, dalej, dalej. Dobra, dobra, możemy tak zrobić. E, tak jak obiecałem, kolejny konkursik dla was dorzucę. Kolejny konkursik dla was dorzucę. Pach, e, trzy dolki, trzymajcie, tak jak obiecałem. E, trzy dolarki wpłaca, wpłacasz, e, Falchion, niech będzie, niech będzie. Nie będę wam też żałował, bo też obiecałem sobie, że nie ma co żałować. E, wpłacajcie, grajcie, korzystajcie, póki, póki oczywiście strona ze mną też chce współpracować, bo oczywiście dzięki e, oczywiście CaseHugowi macie też e, takie konkursy, więc e, dla nich oczywiście chapeau bas e, za to wszystko. Jest kolejny Royal, jest to Tiger Knives i fajnie by było coś ciekawego tutaj kąsnąć i mamy M dziewięć, mamy flipa, dobra, flipa zostawię, bo flipa mógłbym sobie nawet wypłacić. Bo flipa mógłbym nawet sobie wypłacić, więc jest sympatycznie, jest sympatycznie naprawdę. Baskill, no to jest kurczę tragedia, chyba że czterdzieści cztery dolce by dało. No karambicik jakby wypadł, to już w ogóle by było chapeau bas. Zróbmy sobie jeszcze jedno, max dwa otwarcia i przejdźmy do krystala. Zobaczmy krystal, w krystalu, co się tutaj e, dzieje. Mm, ja też tak jak powiedziałem, konkursiki nie będą od jakichś e, ogromnych kwot e, przy wpłacie, tylko normalne kwoty takie, żeby każdy był w stanie realnie maksy, minimalnie chyba można dwa dolary, ja ustawiłem trzy po prostu, żeby mm, no żeby każdy po prostu sobie, sobie też dołączył, bo bo, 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 bo co ja chciałem powiedzieć.
Chciałem powiedzieć, że taka kwota po prostu kwota przy wszystkich. Czy skin jest za tysiąc dolarów, czy za sto dolarów, czy za dwieście dolarów. Takie same e, kwoty macie przy, e, przy dołączeniu. No dawaj coś. Kurczę, ten Bayonet Marble Fade. Chciałem go wypłacić, sami widzicie, osiemset pięćdziesiąt sześć dolarów kosztował wcześniej. Teraz poszedł znowu w górę. Fajnie by było coś jeszcze trafić pod wypłatę. Ta M P dziewięć, no nie ma satysfakcji, nie ma satysfakcji z tego, z tego, z tego skina. Wolałbym jak już coś wypłacić, to jakiegoś skina e, do noża, bądź jakieś rękawiczki. Marble Fade'y, okej. Nie, je sprzedałem, bo tak myślałem, żeby może je wrzucić wam w konkurs. Ale, ale, ale poczekajcie, bo zaraz może jeszcze i flip do was pójdzie. Jeszcze może zaraz do was flip pójdzie. Uuu, la, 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 dobra. Eee, tylko jaki to jest space'ik w takim razie, bo ja sam nie wiem. Eee, nie wiem, jaki to jest space. Eee, dobra, na razie sobie te... Może tego flipa, dobra, tego flipa sprzedamy. Pójdziemy jeszcze dalej coś delikatnie tutaj przyszpącić. Czy mamy jeszcze jakąś skrzyneczkę? Mamy tutaj knifesy, mamy tutaj knifesy, wrzućmy sobie. dwieście dziesięć dolców. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, aczkolwiek no warto spróbować. Naprawdę, bardzo fajne, fajne skinki tutaj się skrywają. Może jeszcze coś dla was dorzucę. Jak trafimy coś za trzysta czterysta dolarów, to jak najbardziej będę w stanie wam jeszcze coś wrzucić. Eee, no i tyle. Jeżeli będziecie e, wpłacać oczywiście z moim kodzikiem, za co wam e, dziękuję. Nie namawiam, ale aczkolwiek jeżeli będziecie wpłacali, tym więcej będzie właśnie dla was konkursików na stronie. Mm, takie są obiecane, więc po prostu z tego korzystajcie, a naprawdę skinów będzie od groma. E, no tutaj sami widzicie, na razie jeden skin plus, reszta, reszta słabiutko. E, spróbujmy jeszcze raz i przejdźmy może na jakieś te właśnie flipy. Mm, dobra, jeszcze raz. Ostatni raz przejdziemy na flipy. E, za dużo nam już nie zostało. Szkoda, że nie ten flipek tutaj poleciał. A flipy nawet więcej kosztują. A nie, mniej, dobra. dwieście kosztują, ale jest również, e, również jest tutaj Golden Coil. E, tego skina to nawet nie chcę wam dać, bo po samym e, nie chciał nim grać. Chyba że za darmo, to i ocet oczywiście jest słodki. E, Case Hardened? Nie, on nie może nam wypaść. sto trzydzieści osiem, ok. No rzuć coś ciekawego.
Dawaj, dawaj, w ostatniej skrzyneczce tak naprawdę zarzuć jakąś petardę na sam koniec. Takiego właśnie flipika. czterysta dwadzieścia dwa. No i dobra, to możemy jeszcze go dorzucić. Czy, czy dorzucamy? Albo dobra. Jeden konkursik na jeden odcineczek. Nie chcę też tutaj e, za dużo tych konkursów zrobić, bo oczywiście dwadzieścia pięć jest maksymalnie aktywnych, a macie już aż ich trzynaście. E, ja zobaczę, jak on stoi oczywiście cenowo, a jeżeli chcecie oczywiście wymienić skiny i cenowo na tym skorzystać, to oczywiście Pirate Swap z kodem zbiku czterdzieści cztery, oczywiście trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. E, jeżeli wpłacasz, wymieniasz z moim kodzikiem, bardzo mnie wspierasz. E, dzięki temu mogę we-, wam też rozdać, e, no sporo skinków, sporo skinków, jakichś blików. E, no i tyle. Pamiętajcie, że, e, skiny są w korzystnej cenie. E, macie skinów od groma, skiny są co chwilę uzupełniane, macie skiny i na tradebanie, i bez tradebana. No i tyle. Polecam ja z całego serduszka. Tak jak, e, sami widzicie, mam nadzieję, że odcineczek się podobał, bo naprawdę mi się mega nagrywało i fajnie to wszystko wyszło. No i co? I widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Elo.